Hej, hi, hello! Witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming. Pochwycenie jest blisko. Tutaj czasami ktoś mnie zapyta, gdzie jestem, bo minęło siedem dni, a tutaj mnie nie ma na, na YouTubie. Aczkolwiek dodałam shorta, ale wiem, że czasami nie, nie widzicie filmików, bo czasami przychodzą później, dlatego czasami warto patrzeć, czy są, coś może jest w shortach, ponieważ ja czasami no, nie mam czasu coś powiedzieć dłużej. Um, I jakoś tak po prostu nie chcę też przeciągać bez sensu, żebyście słuchali rzeczy, które są po prostu takie, wiecie, no jakby nawijanie makaronu na uszy. Czasami chcę się wygadać, chcę się powiedzieć Wam to, co czuję, żeby tego akurat się zbiera tyle myśli jest i w ogóle tego wszystkiego, a czasami jest tak, że dwa zdania i wystarczy. Ale dzisiaj chcę Wam powiedzieć, że mm, co mamy robić przed pochwyceniem teraz. Cały czas, słuchajcie, mam w głowie obraz. Mam cały czas w głowie obraz. E, nie wiem, czy widzieliście film Pozostawieni. Tam są trzy części. Obejrzyjcie sobie, bo warto obejrzeć ten film. To jest już po tym, jak mniej więcej co będzie przed pochwyceniem, a co będzie po pochwyceniu i co tam będzie się mniej więcej działo. Powiem Wam tak. E, cały czas mam obraz kobiety. Mam cały czas obraz kobiety. Tam jest taka kobieta i przed tym pochwyceniem, to, to jest właśnie w pierwszej części, która ma swojego męża. I ten mąż jest pilotem samolotów. I on, wiadomo, wychodzi już, że tak powiem, i, ich dziecko, syn ma, nie wiem, z osiem lat może, ich dziecko ma, ma urodziny, ona jest wierząca i to dziecko też, bo zabierają do kościoła. Ta dziewczynka starsza, ona ma gdzieś, nie wiem, z osiemnaście, dwadzieścia może lat, nie jest wierząca, nie wierzy w to, co mama jej wierzy, oraz, oraz ojciec też nie wierzy, bo później się okazuje, że ją zdradza jako pilot. E, więc mm, przychodzi taki czas, no kiedy są urodziny. Sorry, że spoileruję, ale muszę to Wam jakby pokazać. No i tam wychodzi, że oczywiście on sobie idzie, nawet nie, nie mówiąc właśnie bez relacji, że tak powiem, nie mówiąc swojej żonie, że ma teraz lot i musi teraz lecieć jednak, bo trzeba pracować. Ktoś musi pracować na ten dom, oczywiście, bo żona oczywiście jak zwykle nie pracuje, nic nie robi, tylko oczywiście mąż pracuje. Tak jest standardowo przyjęte, no ale co zrobić? Nic tego tutaj, powiedzmy, się nie zmieni. No i mimo wszystko, no on tego nie mówi, ale później dopiero mówi to o tej swojej córce, coś takiego właśnie podobnego, że ktoś musi pracować na dom, czy coś takiego do tej córki. Chociaż córka nawet niewierząca mówi, że powinien zostać, ponieważ to są urodziny jego syna, a on wyjeżdża. No ale oczywiście obiecuje tam, jak to, jak to się mówi, cudawianki, że wyjeżdża i zostawia, mm, idzie do pracy, bo oczywiście musi pracować, a potem to oczywiście odbije się w innym dniu. Ja wiem, że są sytuacje różnego rodzaju, oczywiście tutaj jakby nie neguję. Ym, wiemy, o co chodzi, że tutaj wiadomo, trzeba pracować i w ogóle, ale daję Wam tylko tak, jak tutaj właśnie pokazane jest akurat w tym filmie, że praca w tym momencie była ważniejsza, chociaż mógł sobie odpuścić, ponieważ widać, dlaczego pojechał. Wiadomo, tak? Dla tej kochanki, że tak powiem. Więc tutaj akurat tutaj się nie zgodzę w tym, że praca w tym momencie była najważniejsza.
I co? I y, kiedy jest taki moment w tym filmie, cały czas, cały czas o nim myślę, cały czas o nim myślę, słuchajcie, że jeżeli, yy, no i taka była taka, no niefajna sytuacja, taka chwilowa, to wiadomo, między mężem a żoną, no i tutaj jest pokazane, że co, no mąż sobie idzie, no ale miałeś zostać, no ale coś tam on tam coś tam mówi, tak, to, to taka delikatna kłótnia, rozmowa, może bardziej wymiana zdań, ale widać było, że jakaś tam była taki kwas się po prostu robi i ona potem już podchodzi do niego, to tylko była wymiana zdań chwilowo, tam ona zdanie powiedziała, on swoje, on już jest przy drzwiach i powiedziała, zaczekaj, podeszła do niego, pocałowała go mimo wszystko i wiesz, że cię kocham, nie? Ona mówi, tak, ja ciebie też, taki w ogóle tam się całują, tam buziaka sobie dają i taka w ogóle taka była taka szczęśliwa, że wiesz, że mówi, że kocha, taką miłością widać Bożą po prostu i nie tylko. No i co? No i cały czas mam obraz tej kobiety. Od kilku dni mam cały czas obraz tej kobiety. Że my, jako to, to jest, wiadomo, to jest kanał przeważnie prowadzi kobieta, ale wierzę, że tak samo do mężczyzn też to może się dotyczyć. Że jeżeli twoja kobieta czy mężczyzna coś ci robi, jest niemiły, cokolwiek innego, to ty uświadom sobie, że to jest moment przed pochwyceniem. I musimy, czy ty, czy ja, zostawić wszelkie niuanse, <clears throat> wszelkie kłótnie, <clears throat> powiedzieć swoje zdanie oczywiście, dalej być wesołym, uśmiechniętym i <clears throat> miłującym <clears throat> i yy, po prostu kochać tą drugą osobę, jakby już jutrzejszy dzień mógł nie nadejść. Mam ten obraz, uwierzcie mi, od kilku dni. Tak jak miałam wam powiedzieć w szorcie, to co właśnie nagrałam, bardzo ważną tak samo rzecz yy, i nie tylko, że to jest naprawdę moment taki, by jak sobie siedziałam, może wam powiem to też ci, którzy nie słuchali, chociaż short jest krótszy, tam tylko minutę, ale to powtórzę bardzo szybko, że siedziałam sobie właśnie w łazience, byłam sobie w łazience i wiadomo, siedzę sobie w telefonie, coś tam sobie robię chwilowo i powiem wam, no, że i naraz tak jakby mnie ktoś pacnął po prostu w bok. CZUWAJ, zaraz będzie pochwycenie. Bo ludzie sobie nie zdają z tego sprawy, że zaraz będzie pochwycenie. CZUWAJ, cały czas CZUWAJ. O Yellowstone i zwierzętach powiem wam trochę więcej w kolejnym filmiku, bo to tam chcę powiedzieć trochę więcej tym razem, e, bo tutaj wiadomo, wychodzi coraz bardziej to wszystko tutaj, coraz bardziej wszystko tutaj jawniej, coraz bardziej na światło dzienne, co może być ogólnie, jakie skutki tego mogą być, to jest, więc o tym właśnie chcę powiedzieć później. E, I powiem wam, że naprawdę to jest coś niesamowitego, bo ta kobieta pokazała mi taki, taki symbol tego, że mamy być cały czas, jak cośkolwiek, jakaś swara, kłótnia, powiedzieć swoje zdanie oczywiście zawsze można, ale robić wszystko, by do tego nie dopuszczać i żeby to odeszło, by jednak naprawdę Bóg nas zastał oczekującym w miłości z owocami Ducha Świętego.
Mm, wiem, że czasami ciężko jest, jak ktoś cię denerwuje, wyzywa i mówi to tobie złe rzeczy. Wiem, jak to jest. Ale mimo wszystko, jak masz Boga w sercu, to ty nawet nie odbierasz tego personalnie do siebie, bo wiesz, że to robi diabeł. By cię tylko skruszyć, byś była zdołowana, zdołowany. Czasem są takie dni, że to przychodzi i jednak dotyka. Ale ja się modlę o to cały czas, by, by cokolwiek w moją stronę nie szło, po prostu bym nie była smutna. W ogóle olewała to. W ogóle, słuchajcie, po co się w ogóle tym przejmować? Kompletnie. W ogóle, jak zaraz będzie pochwycenie. Naprawdę po co? Czy to będzie teraz, za miesiąc, za... Niestety nie lubię tego mówić słowa, że za pół roku, albo za rok, albo za kilka lat, bo to, to od razu tak, wiecie, odsuwa się tak troszeczkę w dół, nas ściąga, że ojejku, może to jeszcze do czasu tu będziemy. Ale tak może być. Chociaż zawsze tu wszystko widać, co się po prostu dzieje i w ogóle co teraz się dzieje, to jest szok. Yy. Znaki naprawdę, słuchajcie, widzimy, co się dzieje. Zwierzęta pokazują nam też bardzo dużo rzeczy. Ale o tym w oddzielnym filmiku. Ja chciałam w tym filmiku tylko naprawdę Wam powiedzieć, byśmy naprawdę byli, czuwali cały czas, tak? Jakby jutro za chwilę miało być pochwycenie. I mówię to poważnie. Robić tak wszystko, by cały czas się modlić, czy być z Panem Bogiem. Nawet jak chodzisz, śpiewasz, cokolwiek robisz, ale robisz obiad, cokolwiek, naprawdę starasz się i te starania cały czas trzymać na wodzy. Jak upadniesz, to wszystko, to nic się nie dzieje. Wstajesz, dalej trzymasz się na wodzy, dalej pilnujesz. Dalej pilnujesz po prostu tego, co Bóg ci dał. Bo to ty masz to objawione, a inne osoby tego nie mają. Więc ty, ja już powiedziałam, nagrałam filmik, napisałam post, ale tak samo nagram też tu filmik na kanał tutaj do Was, że wszystko, co ja mogłam zrobić, powiedzieć o Panu Bogu i przedstawić Wam sytuację pochwycenia, sądu, yy, wielkich tych wszystkich trąb i tych wszystkich tutaj rzeczy, zrobiłam, co mogłam. Ja ręce umywam jak Piłat, ale w tym dobrym znaczeniu, że po prostu już więcej nie jestem w stanie nic więcej zrobić, niż tego, jak ktoś to może przyjąć bądź nie. I to zwłaszcza tak samo napisałam i odczuwałam, że mam to zrobić też kilka dni. Tak jakby przychodzą takie cztery dni i potem to nagrywam albo coś piszę. Jakby to trawię, patrząc, czy to jest od Pana Boga, czy nie. Jeżeli nie zapominam o tym, to znaczy, że mam to powiedzieć, ponieważ to jest w tym, tym momencie ważne, aby nas ocknąć, tu zwłaszcza Was, którzy, którzy słuchają mnie i oglądają od początku i wiedzą, że naprawdę jest to cały czas ważne, by się tu cały czas po prostu trzymać tego i w ogóle mm, być z tym. Żeby czuwać, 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 pocieszać się nawzajem cały czas, cały czas, cały czas. I powiem Wam naprawdę, że po prostu, yy, naprawdę, że Bóg po prostu Czyni mega, mega cuda i pokazuje nam, przypomina nam o tych właśnie z różnych, ja tak mam, mi przypomina Pan Bóg z różnych sytuacji, z różnych filmów, różne jakieś rzeczy, jakieś takie, wiecie, nawet motylki, nie motylki, jakieś tam inne rzeczy, naprawdę, takie, ja, ja, ja mam takie coś. Bóg mi objawia w każdym, w każdym, w każdej istocie, tutaj co czytam, co robię, wszystko. Ja nawet, nawet na ziemniaka widzę jakieś serduszko w ziemniaku albo jakieśkolwiek inne rzeczy. Mi tak Bóg się objawia. I to są różne e, po, e, sposoby, gdzie jak może wam Bóg się objawiać. Przez Słowo Boże, przez wizję, przez sny, przez życie tutaj, przez sytuację e, każdego, ka-, każdej, ja mówię, uwierzcie mi, w każdą rzecz, którą ja widzę, e, jestem tak uczulona na to wszystko, tak pozytywnie to w sensie mówię, e, że po prostu jest to dla mnie coś, że wszystko ma wartość. Nie rzeczy, ale wszystko, co Bóg na, jakby może podsunąć, coś tam tu może pokazać. Czasem nawet jak coś spadnie, to ja po prostu tak jakby coś to może być. Coś to może być jakiś objaw, objaw czegoś, ale nie wchodzę też w paranoję, że teraz będę doszukiwała się nie wiadomo czego, tylko po prostu czekam. Coś spadło, raz tak miałam kilka dni pod rząd, coś spadło, coś tam się, coś tam zrobiło, coś następny dzień znowu to samo, następny dzień znowu to samo. I tak mówię, o co chodzi? To jakieś takie znaki, że puk, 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 czy cokolwiek innego, żeby się tu, wiecie, czuwać, czuwać, czuwać. Cały czas czuwać, czuwać, czuwać. I to, słuchajcie, z Bogiem to nie jest męczące. Z Bogiem to nie jest męczące. Więc dla ciebie to nie będzie męczące czuwanie. Ty się cieszysz. Słuchajcie, jak teraz ja czytam Słowo Boże, wiadomo, że znowu sobie czytam Apokalipsę. Słuchajcie, ja mam tak, że słowo w ogóle, kiedy idziesz z, z Panem Bogiem, normalnie każde słowo ci się aż przenika, nie wiem jak to wam opisać. Napisane jest w Biblii, że Słowo Boże przenika jak obosieczny y, miecz, tak? Do rozdzielenia duszy, ciała, aż do kości. Że to wszystko się rozdziela, tak jakby wszystko się prze, przechodzi, wiecie, to wszystko tak jakby wchodzi w ciebie. I każde to słowo, które czytam, jest takie cudowne. Każde słowo po prostu jest piękne. I tu tyle jest wytłumaczenia. Nawet kto to jest ta kobieta w Biblii, to nawet to jest taki werset, słuchajcie. Ale o tym powiem oczywiście w oddzielnym filmiku też. Także chciałam to wam tylko to powiedzieć, byśmy czuwali. Czuwajcie, naprawdę czuwajcie. Naprawdę czuwajmy, naprawdę czuwajmy. Pilnujmy swojego serca. Jeśli ktoś się wkurzy, czy sens jest się kłócić teraz z tą osobą? Czy sens jest udowadniać swoje racje? Czy sens jest cokolwiek mówić? Czasem i tak, wspomnieć sobie można. Słuchaj, zachowałeś się tak, zachowałaś się tak, zrobiłaś to, zrobiłaś tamto. Tak, wiecie, rozmawiać, nie kłócić się. Pokazać im, że nie trzeba drzeć się i w ogóle, słuchajcie, naprawdę, naprawdę, że nie trzeba.
Serio. Więc zachęcam Was, czuwajmy. I tak samo napiszcie w komentarzu, co Wy odczuwacie teraz. Jakie widzicie e, tutaj rzeczy w Waszym życiu, że coś Was do Boga przybliża, że trzeba czuwać, że to jest ten moment. Tak. Widzimy się na chmurach. Pa, z Bogiem.